Również będę mało wiarygodny w tej wypowiedzi, ale tak zupełnie poważnie i myślę, że trzeba, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, to trzeba kupować, starannie wybierać, porównywać, może nie powinienem tego powiedzieć, negocjować ceny, ale jednak kupować, bo zupełnie poważnie mówiąc, jestem pewien, że co do całości rynku to nie będzie już naprawdę taniej, bo to nie znaczy, że nie będą się pojawiać pojedyncze inwestycje z jakimiś dziwnymi cenami, bo na przykład ktoś będzie, nie wiem, na skraju bankructwa i będzie ratował płynność, ale jeżeli mówimy o normalnych, standardowych cenach, to nie znaczy, że te ceny zaczną w przyszłym miesiącu czy za 2 miesiące gwałtownie rosnąć, tak? No ale to już jest ten moment, kiedy one doszły do jakiegoś takiego poziomu, z którego już nie za bardzo można liczyć na obniżki.